Hej! Hej, hej! Pewnie się zapytacie, co ja tu kurna robię. Gówno. Wiem, to nie było śmieszne. Dzisiaj sobie pogadamy w sumie o tym, czy chcecie kanał bardziej animowany. Wiem, te animacje na początku nie będą zarąbiste, bo nie umiem do końca, a kurde, nie umiem tak animować dokładnie, nie umiem tak, wiecie. I właśnie w tym rzecz, że dzisiaj zrobię animację, taką samą jak na shortcie, tylko że dłuższą. Wiem, wiem, wy bardzo byście chcieli, żebym no robił też content gamingowy i będę robić, ale trochę tak i trochę nie, dlatego że bardziej chcę się teraz skupiać na kontencie animowanym. I ogólnie też wam bardzo dziękuję za 63 subskrypcje. Mam nadzieję, że tak będzie dalej, bo dobijamy 100 subów, więc mam nadzieję, że tak dalej będzie, bo naprawdę tak bym chciał, żebyśmy dobili te 100 subów. Naprawdę byłoby mi tak miło. A was to nic nie kosztuje, a ja się będę cieszyć, więc no wiecie. Jest jakaś po pierwsze kompromitacja. Kurna, nie kompromitacja. Kurde! Nie kompromitacja. Kompromis. Kurde, kompromis. No, kompromis. Wysłowić się nie umiem. Tak, wiem, ten film będzie trwać 2 minuty, ale to dlatego, że to jest tylko filmik po to, żebyście wy powiedzieli mi, czy chcecie, kurde, czy chcecie więcej takiego kontentu. Dziękuję. Możecie napisać w komentarzu, zostawić lajka, subskrypcję i cześć!